Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, w ramach cyklu Biznes w czasie epidemii omówiliśmy już różne formy dopłat, różne formy pomocy finansowej. Tym razem powiemy o nowych dopłatach, a mianowicie dopłatach do kredytów obrotowych z budżetu państwa w ramach Tarczy 4.0. Proszę Państwa, jest to rozwiązanie, które jest skierowane do wszystkich przedsiębiorców i ma za zadanie uzyskiwanie przez poszkodowanych przedsiębiorców w wyniku COVID-19 i kryzysu z tym spowodowanego właśnie kredytów na preferencyjnych warunkach z dopłatą do odsetek, czyli o zmniejszonym oprocentowaniu. Po pierwsze, dotyczyć to będzie kredytów, które były zaciągnięte już, czyli możemy mówić już o istniejących kredytach, jak i nowych kredytach. Jeśli chodzi o nowe kredyty, to te kredyty mają być kredytami zaciągniętymi do 31 grudnia 2020 roku. I proszę Państwa, na ten cel zostało przeznaczone prawie 565 milionów złotych. W roku 2020 będzie to 296 milionów złotych, w 2021 269 milionów złotych. I tutaj te kalkulacje pozwalają stwierdzić, że dotyczyć to będzie kredytów o preferencyjnych warunkach udzielanych na kwotę prawie 32 miliardów złotych. Środki są duże, warto z nich skorzystać, warto o nich pomyśleć. I jak to będzie wyglądało? Więc Bank Gospodarstwa Krajowego będzie tutaj wspierał, powstanie specjalny fundusz dopłat do oprocentowania. Listę takich podmiotów, z którymi które będą udzielały tych kredytów, czyli tych banków, będzie na stronie Banku Gospodarstwa Krajowego i te oferty, na czym będzie polegała ta pomoc? Proszę Państwa, ta pomoc będzie polegała po pierwsze na tym, że będzie obniżone oprocentowanie, czyli te odsetki będą niższe. I tak, w przypadku małych mikroprzedsiębiorstw i średnich przedsiębiorstw to będzie obniżka o 2 punkty procentowe. Jeśli chodzi o duże przedsiębiorstwa, to będzie obniżka o 1 punkt procentowy. Ważne to to, że te dopłaty do preferencyjnych kredytów, do tego oprocentowania preferencyjnych kredytów wchodzą w pulę udzielonej pomocy publicznej. W związku z tym trzeba liczyć się z tym, że każdy przedsiębiorca średnio ta pomoc nie może przekroczyć 800 tysięcy euro, a w przypadku produkcji podstawowych produktów rolnych to 100 tysięcy euro i w sektorze rybołówstwa 120 tysięcy euro. W naszej ocenie jest to kolejny program, kolejna pomoc dla przedsiębiorców, którzy cierpią w kryzysie wynikającym z COVID-19. Z takiego kredytu na preferencyjnych warunkach warto skorzystać. Szołajski Legal Group wspiera przedsiębiorców i pomaga w uzyskiwaniu tych kredytów. Będziemy Państwa na bieżąco informować. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.